Cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Maniak, witam was w kolejnym filmiku z Call of Duty Black Ops 2 i się wyjątkowo, znaczy wyjątkowo, jeden w komorze, flawless, szybki filmik informacyjny, bo mam do przekazania kilka informacji, także zacznijmy, mam nadzieję, że gameplay wam się spodoba. Pierwsza rzecz, dzisiaj mamy 12, 12, 12, więc cieszmy się, bo to jest jak dla mnie taka dość śmieszna chwila, bo kiedy wiemy, że właściwie takiego dnia już nie dożyjemy następnego i to jest trochę dziwne. No i samo w sobie to 12, 12, 12 to jest taki ciekawy dzień jak dla mnie i niby to nic wielkiego, bo to zwykły dzień, ale jakieś zawsze urozmaicenie. Kolejną rzeczą jest to, że dziękuję wam naprawdę za 500 i 600 widzów, już w tym wypadku 500 i 600. W jednym momencie zdobyłem tyle widzów, to jest naprawdę niesamowite. Dziękuję Loczkowi za ten konkurs, bo nie wybiłbym się aż tak, jeżeli nie on, no. Także naprawdę dzięki jemu, pomysłowi, dzięki oczywiście wam, mam teraz tylu widzów i wy do nich należycie. No i oczywiście ja obiecuję, że filmy nadal będą w takiej jakości jak są, a chyba są ok, tak mi się zdaje przynajmniej. Kolejną rzeczą jest to, że zauważyliście, że mam tam, to powinien być 200 film, ale usunąłem dwa filmy z Guitar Hero, gdyż i tak nie kontynuowałem tej serii. Po drugie to nie miałem kupionej tej gry, to był pirat, więc nie mogłem tego jakby nagrywać. Wolałem to usunąć. No i w sumie to było dobre posunięcie, znaczy dobre, no nie miałem jakichś tam kłopotów z tego powodu, ale po prostu wolałem nie mieć piratów na kanale. To wszystko teraz, co mam, jest oryginalne, więc jest w porządku według zasad. Ale to będzie filmik bodajże 198 chyba, ten filmik. I pytaliście się, czy będzie coś specjalnego na 200. Nie, nie będzie nic specjalnego. Znaczy wiem, to źle zabrzmiało, ale ze względu na to, że nie mam jak po prostu, bo tak jak mówiłem już wcześniej, nie mam pieniędzy na kamerę, nie mam czym nagrać, a jak już chcę, to potrzebuję jeszcze na pewną rzecz więcej pieniędzy i dopiero będę nagrywał takie vlogi, no bardzo na poziomie, takie trochę śmieszne i w ogóle. I dopiero będę je wrzucał na YouTube'a, także to nie ode mnie zależy, bo ja czekam na gotówkę, która, no nie wiem kiedy będzie, ale będzie. No i dopiero wtedy zacznę to tak robić profesjonalnie, nie takie byle co. Także czekajcie, bądźcie cierpliwi, a na pewno się nie rozczarujecie na koniec. Dobra, to by było na tyle, dzięki wam za oglądanie. 7 do 0, do 0 flawless gameplay na mapce Meltdown. I to by było na tyle. Cześć.